Mnie osobiście dotyka dzisiaj z liturgii słowa ta sprawa z pierwszego czytania, ta postawa tego króla, że on, jak doszła do ta sprawa, że ludzie zaczęli pościć, to się upokorzył. Zdjął płaszcz, oblógł się w wór i siadł na popiele. To było straszna rzecz. Usiąść na popiele. Jak śmieciarz. Gorzej. Mówię, że to mnie dotyka, bo dzisiaj miałem sytuację, w której ktoś mnie upomniał. Nie chcę mówić o szczegółach, bo to nie o to chodzi. I widzę, że od tego momentu mam taką walkę w sercu. Obmyślam zemstę. I widzę, jak nie chcę skorzystać z tego upokorzenia, które Pan Bóg mi serwuje i, i nie chcę wejść w to upokorzenie. I widzę, że jestem w tej walce i nie wiem, jak to się skończy, ale widzę, jak jestem daleki od tego pogańskiego króla, który ze swoim narodem zasłużył na karę od Boga i się upokorzył. I ja widzę, że jest mi bardzo trudno się upokorzyć. Jedyne, co mogę, to tylko błagać o miłosierdzie, żeby Pan Bóg z Jego miłością był mocniejszy niż te moje wszystkie kosmate myśli, które mam w tej chwili wobec tej osoby. Liczę też na waszą modlitwę, że pomodlicie się za tego biednego księdza, kuszonego przez pychę, i że Chrystus okaże mi, może ze względu na modlitwę kogoś z was, okaże mi tą łaskę i mnie zabierze z tego dołu, w którym się w tej chwili kotłuję. Dobrze, to tym chciałem się podzielić. Kochani siostry i bracia, Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Gdy tłumy się gromadziły, Jezus zaczął mówić. To plemię jest plemieniem przewrotnym. Żąda znaku, ale żaden znak nie będzie mu dany oprócz znaku Jonasza. Jak bowiem Jonasz był znakiem dla mieszkańców Niniwy, tak będzie Syn Człowieczy dla tego plemienia. Królowa z południa powstanie na sądzie przeciw ludziom tego plemienia i potępi ich, ponieważ ona przybyła z krańców ziemi słuchać mądrości Salomona, a oto tu jest coś więcej niż Salomon. Ludzie z Niniwy powstaną na sądzie przeciw temu plemieniu i potępią je, ponieważ oni dzięki nawoływaniu Jonasza się nawrócili, a oto tu jest coś więcej niż Jonasz. Oto słowo Pańskie. Cały problem Wielkiego Postu jest w tym, że przeżywamy go w różnych sytuacjach. Może to jest, nie wiem, twój dziesiąty Wielki Post, w którym nie możesz zerwać z pewnym grzechem, wciąż wracasz do niego, z tego powodu nie możesz otrzymać rozgrzeszenia, nie możesz przyjąć Komunii Świętej, nie chcesz być też tak nieuczciwy, jak niektórzy ludzie, którzy już do spowiedzi nie chodzą, ale chodzą do komunii. I zbliżają się kolejne święta i mówisz sobie, no właśnie, a ja nie, nie, nie mogę zerwać z tym grzechem, no nie mogę odejść od tego grzechu, więc kolejne święta będą w grzechu. Może otrzymujesz rozgrzeszenie, ale wciąż masz zadrę w sercu, wciąż nie możesz zapomnieć tego, co ci zafundował twój ojciec, kiedy byłaś małym dzieckiem, kiedy cię zostawił po prostu bez słowa, a nazywał cię swoją królewną, a później cię zostawił i poszedł sobie do innej kobiety i ma trzy córki, inne trzy królewny z tamtą drugą kobietą, a ciebie nigdy nie uznał, na przykład, nie wiem. I dostajesz rozgrzeszenie, ale czujesz, że nie możesz ojcu przebaczyć. I możesz zastanawiać się, jaki sens ma to rozgrzeszenie, skoro ja nie mogę przebaczyć. I odpuść, w Ojcze Nasz mamy, nie? Oj, odpuść nam nasze winy, Jako? Co to znaczy to jako? Ciekawe. No w, w takim stopniu. To, to, to takie słowo staropolskie jako i my odpuszczamy, ono oznacza w takim stopniu, w jakim ja odpuszczam. No więc dzisiaj, jak ja widzę, że jestem w tym dole zemsty i prawda, nie mogę odpuścić, no to nie będzie mi odpuszczone. I może, może to myślisz. Więc może masz jakiś nałóg, on cię uwiązał, tyle razy już próbowałeś i próbowałaś, różne terapie i nic nie pomogło i boisz się kolejne święta w tym nałogu i co? I w końcu przyjdzie śmierć i zastanie mnie w tym nałogu. Więc te wszystkie sytuacje, które opisuję, nie są najgorsze. Dlaczego? Bo to, co tutaj śpiewał nasz ministrant, bardzo ładnie, powtarzaliśmy wszyscy ten refren: sercem idealnym, bezgrzesznym nie pogardzisz, Panie. To śpiewaliśmy? A co? Bo ja już zapomniałem. A pokornym? Nie. Bo ja nie mam serca pokornego, jest mi bardzo przykro. Jakim? Jakim? Skruszonym. Tak jest. Sercem skruszonym nie pogardzisz, Panie. A serce skruszone to nie jest ani idealne, ani pokorne. To jest serce skruszone. I dlatego mówię, że te wszystkie sytuacje, o których mówię, nie są najgorsze. Bo to wszystko, co przeżywasz, powoduje, że dzisiaj masz skruszone serce. W przeciwieństwie do tego, co było dwadzieścia lat temu. Kiedy spowiadałeś się regularnie, chodziłeś do komunii, twoje życie szło jak z płatka i trochę sądziłeś tych, co nie mogą zerwać z grzechem. Twój kolega z klasy, który nie chodził do spowiedzi, do komunii, bo właśnie wpadł w jakieś uzależnienie i stracił nadzieję. I mu się dziwiłeś albo dziwiłaś. A dzisiaj przeżywasz to samo. I twoje serce jest skruszone. To jest ta pewna tajemnica, dlaczego Bóg cię przeprowadza, ciebie i mnie, przez pewne sytuacje, wiedząc, że zgrzeszysz.
Od Boga grzech nie pochodzi. To nie jest tak, że Bóg ci dał grzech. Ale Bóg cię przeprowadził przez sytuację, wprowadził w tą sytuację, wiedząc, że zgrzeszysz. Kogo z apostołów wprowadził w sytuację, i to jeszcze mu mówił w wieczerniku, coś tam, tam na ścianie, widzicie, co tam jest na, na ścianie? Wiecie, dlaczego ten, ten wizerunek jest na naszych kościołach rzymskokatolickich? Co to jest za zwierzę? Kogut. Tak słyszałem, że, znaczy nie, nie mam jeszcze pewności, ale słyszałem, że tu w Niemczech na kościołach katolickich jest kogut, natomiast na protestanckich jest krzyż, nie? Nie kogut. Bo o, o kim chcę mówić? O Piotrze, który mówi do Jezusa, wiesz co, ci apostołowie, to oni są wszyscy do niczego. Ja z tobą do więzienia i na śmierć. Rozumiesz, Jezu? Jestem jedyny, który będę ci wierny. Reszta to barachło. Co mu Jezus mówi? Uuu, Piotruś, kogut nie zapieje. Albo w innej wersji nie zapieje trzy razy. A ty będziesz przysięgał, że mnie nie znasz. I Bóg wprowadził Piotra w tę sytuację. Wprowadził go na ten dziedziniec, postawił przed nim służącą i ta służąca pyta, jesteś jednym z nich? Nie. Później przy ognisku. I ta służąca bardziej podchodzi i mówi, teraz widzę cię lepiej. Jesteś, poznaję cię. Nie. Jeden z żołnierzy, ciebie widziałem w ogrodzie, jak pojmaliśmy go. Przysięgał, mówi Pismo. Przysięgał, że go nie zna. Rozumiesz? Dlaczego? Bo Piotr nie miał serca skruszonego. Miał serce pyszne. Ja! Oni? Pff, ale ja. I spokojnie. Zjechał w dół. Spuścił powietrze. Zjechał do prawdy o sobie. To jest ta tajemnica twojej historii. To jest ta tajemnica tego, przez co cię przeprowadził Bóg. Może cię przeprowadził przez to, że nie przyjęłaś dziecka, odrzuciłaś w swoim łonie, czego nie możesz sobie wybaczyć. Bóg już ci dawno wybaczył, a ty sobie nie możesz wybaczyć. Może przeprowadził przez sytuację, że byłeś na na delegacji i tam później się okazało, że poczęło się dziecko i do dzisiaj nikt o tym nie wie z twojej rodziny. A ty sobie nie możesz tego przebaczyć. Więc ja ci mówię, Bóg musi nas przeprowadzać przez te różne sytuacje. Abyśmy doświadczyli, aby nasze serce zostało skruszone. Dlaczego ja mam problem z tą osobą, która mnie dziś upomniała? No właśnie, bo mam serce pyszne. Bo jestem proboszczem, a ona mnie upomniała. Jak jakiegoś chłopca. Ta osoba. Jasne. I dlatego Bóg musi przeprowadzać nas i mnie, i ciebie przez te różne sytuacje, wiedząc, że upadniesz. Wiedząc, że zrobisz coś, jak to mówi święty Paweł, chcę czynić dobro, a narzuca mi się zło. Czynię to, czego nienawidzę. To właśnie czynię. Z Pawłem Świętym robił to samo. Bo gdyby nie to, to Paweł z pychą pojechałby do siódmego nieba. I dlatego dzisiaj jest nieistotne, czy ty przyjmiesz komunię świętą, czy nie. Bo może ktoś z nas przyjąć komunię świętą, ktoś taki jak ja, i nie mieć serca skruszonego. I jutro pójdę i się zemszczę na tej osobie. Z dwoma, trzema komuniami świętymi, bo miałem dwie, trzy msze. msze. Dzisiaj to, co jest najistotniejsze, to jest to, czy ty dzisiaj masz serce skruszone. Czy ty dzisiaj patrzysz na siebie, patrzysz na swoją historię i mówisz, Panie, miej miłosierdzie dla mnie. Może, nawet nie może, ale na pewno ta historia, która sprawia, że któryś tam rok nie możesz przyjąć Komunii Świętej, jest ci potrzebna. Żebyś dzisiaj tu był, była z sercem skruszonym. No tak, ale, ale, ja, proszę księdza, ale jak ja umrę w tej sytuacji, to co ty myślisz, że co, że Chrystus przyjdzie i powie, a, kiedy ostatnio komunię przyjąłeś? Dziesięć lat temu. Precz. Tak myślisz? Nic z tego. Nic z tego. W chwili śmierci jest tylko jedno ważne. Jest tylko jedno ważne. Czy masz serce skruszone? Umierasz? Stajesz przed Chrystusem i mówisz, Panie, Tak jak ten złoczyńca na krzyżu. To był jakiś morderca, bo Rzymianie nie krzyżowali za jakiś kradzież, nie? On musiał kogoś zabić. Pamiętacie, kogo uwolnił Piłat? Barabasza, nie? A kim był Barabasz? Zabójcą. I ten, który wisiał na krzyżu, ci dwaj, co wisieli obok Jezusa, byli zabójcami. I jeden z nich mówi do Jezusa: ja wiem, kim jestem. Ja wiem, że ja słusznie cierpię. Ja, ja wiem, co zrobiłem. Ale Panie, słyszałem o Tobie, że jesteś pełen miłosierdzia. Słyszałem, mówili, mówiła mi jedna taka dziewczyna, do której chodziłem, że Ty ją nie potępiłeś. Prostytutka. Że Ty jej przebaczyłeś. A więc, Panie, ja tego wszystkiego nie rozumiem. Ale ona też mówiła, że Ty mówiłeś o królestwie, że, że, że Ty idziesz do, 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 do królestwa swojego Ojca. Więc proszę Cię, wspomnij na mnie, jak tam będziesz. I co usłyszał? Ty łotrze, jak Ty śmiesz? Czyś Ty zwariował? No musisz beknąć za swoje. Pójdziesz na tysiąc lat do czyśćca, a później przyjdziesz do nieba. Powinien to usłyszeć, nie? Po sprawiedliwości. Ale usłyszał coś dziwnego. Dziś ze mną będziesz w raju. I jak? Panie Jezu, czy Ty się nie pomyliłeś? Dziś ze mną będziesz w raju. Ale, a jak? Przecież to jest morderca. Rozumiesz? To jest walka. W czasie całego Wielkiego Postu. To jest walka. Żebyś miał skruszone serce w chwili śmierci. Umierasz, widzisz, nie masz żadnych zasług. I mówisz, Panie, wspomnij na mnie. Ja nie zasługuję na królestwo, ale proszę Cię, ulituj się nade mną. Jezus Cię od razu się rzuci na Ciebie, obcapi Cię i wciągnie Cię do nieba. Ku zdziwieniu innych. Boś żył, żyła bez komunii wiele lat. Odwagi zatem. Jeśli ktoś z tego chce wyciągnąć wniosek, a proszę to już nie trzeba chodzić do komunii. No to niech sobie myśli, co chce, jak chce takie wnioski wyciągać. Ja tylko mówię jedno. Czasami jest tak, że chodzisz do Komunii Świętej i nie masz serca skruszonego. Bo nadzieję pokładasz w tym, że przyjmujesz Komunię Świętą. Nic z tego.
I dlatego jasne, że jest ważne, żeby walczyć ze swoim grzechem. Jasne, że jest ważne prosić Boga, uwolnij mnie z tej sytuacji grzechowej. Jest ważne. Ale na końcu najważniejsze jest tylko jedno. Czy masz serce skruszone? I tego sobie i Tobie życzę. I Najświętsza Maria Panna, która jest patronką, opiekunką grzeszników, niech ona nam wyprosi właśnie to serce skruszone. Niech nam wyprosi tę łaskę, bo to jest łaska. To nie jest coś, co możemy sobie wyprodukować. Jak to widzicie na przykładzie moim, co się ze mną dzisiaj dzieje. To się dostaje. To jest łaska. I obyśmy ją dostali.
Gdy cierń mą głowę dziobie, jak głodny mięsa kruk, czy poznasz mnie, czy powiesz, oto Bóg?
Odwagi. Powstańmy.
Już nie masz serca, by mnie kochać. Nie masz rozumu, by strzegł duszy.